Jestem ze Stowarzyszenia Miłość Nie Wyklucza i dzisiaj chcemy porozmawiać wreszcie o tęczowych rodzinach. Przeprowadziliśmy jako Stowarzyszenie Miłość Nie Wyklucza badania i porozmawiamy dzisiaj trochę o ich wynikach, które są dosyć ciekawe i zaskakujące. Zapraszam.
Mhm. Dzień dobry, dziękuję. Hubert Sobecki, również Stowarzyszenie Miłość Nie Wyklucza. Tęczowe rodziny, czyli pary tej samej płci, które wychowują dzieci w Polsce. Temat, który jest rzeczywiście kompletnie nierozpoznany. Badań na ten temat jest bardzo niewiele. Politycy oczywiście wykorzystują ten temat, żeby ludzi straszyć, więc chcieliśmy sprawdzić, co Polacy i Polki na ten temat rzeczywiście myślą. Przeprowadziliśmy badanie na przełomie lipca i sierpnia na grupie reprezentatywnej Polek i Polaków w wieku produkcyjnym, czyli od osiemnastego do sześćdziesiątego piątego roku życia. Wszystkie dane są dostępne w raporcie. Przede wszystkim to, czego się dowiedzieliśmy, to jest to, że poziom akceptacji jest o wiele większy niż się wydaje. Tutaj na przykład na planszy można zobaczyć, że pytanie, jeśli miałabym pewność, że dzieci wychowywane przez pary jednopłciowe rozwijają się równie dobrze jak ich rówieśnicy, wychowani przez kobiety i mężczyzny, to nie miałabym nic przeciwko takim rodzicom. E, odpowiedź na to pytanie sześćdziesiąt pięć procent ankietowanych uznało, że tak, nie miałoby nic przeciwko temu. E, rzeczywiście to jest zaskakujące, może to być zaskakujące. E, ważne jest to, żeby zwrócić uwagę na to porównanie. Gdybym wiedział, gdybym wiedziała, że nie ma różnicy. Te badania wskazują przede wszystkim na bardzo niski poziom wiedzy Polaków i Polek na temat tych rodzin i pokazują, że to, co jest niezbędne, to edukacja, a nie straszenie.
Hubert Sobecki mówił o tym, że jest duży brak wiedzy, ale te badania pokazują również, że jest bardzo duża otwartość wśród Polaków i Polek na różnorodność. sześćdziesiąt cztery procent badanych powiedziało, odpowiedziało twierdząco na pytanie, czy stwierdziło, że, że płeć rodziców nie ma znaczenia, jeśli rodzic biologiczny wychowuje swoje dziecko z partnerem i z partnerką i że niezależnie od tego, czy takie, takie partnerstwo, czy taki związek jest hetero czy homoseksualny, to nadal jest to rodzina. siedemdziesiąt jeden procent badanych stwierdziło, że, że nie najważniejsze jest to, czy rodzic otacza dziecko opieką, miłością, czy zapewnia mu prawidłowy rozwój. I w tym wypadku płeć rodziców, obojga rodziców i to, czy są jednej płci, również nie ma znaczenia. Potwierdzają te badania to, co wszyscy, jak tu jesteśmy, mówiliśmy od dawna, że Polki i Polacy są otwarci, są tolerancyjni, rozumieją, że rodziny są różne i są gotowi to zaakceptować. Wystarczy tylko im w tym pomóc.
To najzupełniej normalne, że obawiamy się tego, czego nie znamy. Obawiamy się tego, co jest przedstawiane nam jako obce, inne, groźne, nieznane.
Ale jeśli tylko pochylimy się nad danym tematem, jeżeli wykonamy wysiłek, żeby dowiedzieć się, poznać, zapoznać z tęczowymi rodzinami, to okazuje się, że opór wobec nich, dystans wobec nich by malał. Wspomniane sześćdziesiąt pięć procent Polek i Polaków deklaruje, że gdyby tylko miało wiedzę, miało pewność, miało informację, że dzieci wychowywane w tęczowych rodzinach rozwijają się równie dobrze, mogą być równie szczęśliwe jak w rodzinach heteronormatywnych, nie miałoby wobec tych rodzin nic przeciwko. Wiedza, edukacja, informacja to jest broń w walce z lękiem, strachem, czasami nieracjonalnymi fobiami. My wszyscy uważamy, że w tą edukację warto inwestować, dlatego że rodzina to miłość, rodzina to bliskość, rodzina to relacje i każdy, kto ceni sobie rodzinne wartości, powinien życzyć ich realizacji wszystkim, bez względu na to, kogo kochają. Tego my życzymy i dlatego tak cieszymy się z optymistycznych wyników tego raportu.
Przepraszam. Szanowni Państwo, może przejdziemy do tego, do tej planszy, gdzie wskazany jest poziom wiedzy Polaków na temat tęczowych rodzin. Bardzo ciekawe w tym badaniu jest to, że ponad jedna czwarta Polek i Polaków w ogóle nie wie, że tęczowe rodziny istnieją, że istnieją w Polsce osoby tej samej płci, żyjące po prostu w rodzinach, wychowujące dzieci. Następne, następne, przepraszam, nie, to nie to. <laughs> Następne, następna jedna piąta Polek i Polaków w ogóle wypiera ten fakt, tak? Mówi, że w Polsce nie ma żadnych osób w parach jednopłciowych, które wychowywałyby dzieci. To świadczy dokładnie o tym, o czym mówimy, kiedy mówimy o niskim poziomie edukacji. Tutaj edukacji jako ym, środowiska, które popierają, wspierają osoby L G B T plus, mamy bardzo wiele do zrobienia. E, Takich dzieci, które wychowują się w tęczowych rodzinach w Polsce, jest pięćdziesiąt tysięcy. Kiedy często o tym mówię w programach telewizyjnych, kiedy mówię o tym politykom, którzy rozpoczynają często kampanię szczucia na osoby i środowiska L G B T plus, wszyscy są zdziwieni. A to są badania Polskiej Akademii Nauk. Po prostu w Polsce żyją, istnieją takie rodziny, w których e, dzieci wychowują się i których rodzice są parami jednopłciowymi, idą święta. Te rodziny też chciałyby mieć te święta spokojne, ciepłe i rodzinne. Wydaje mi się, że ten raport bardzo dobrze pokazuje, że ten problem trzeba wyjaśniać, nagłaśniać i przede wszystkim, że przygotowanie Polek i Polaków do przyjęcia tego i akceptacji jest bardzo duże i to są bardzo dobre wiadomości.
Istnieniu, funkcjonowaniu miłości rodzin tęczowych towarzyszy strach. Ten strach dotyczy przede wszystkim reakcji otoczenia. Trzy czwarte, bo siedemdziesiąt siedem procent osób przebadanych uważa, że przeszkodą wobec tęczowych rodzin jest reakcja otoczenia. W to, w jaki sposób rodziny tęczowe, dzieci w rodzinach tęczowych wychowanych przez pary jednopłciowe będą traktowane przez swoich rówieśników, przez otoczenie, przez sąsiadów. Czy spotka je dyskryminacja, czy spotka je wyśmiewanie w szkole, czy spotkają się z akceptacją. Zatem nie strach odnośnie funkcjonowania rodzin tęczowych, nie strach odnośnie ich miłości, życia, normalności, ale właśnie strach odnośnie tego, w jaki sposób otoczenie, sąsiedzi, najbliżsi zareagują na pary jednopłciowe wychowujące dzieci. Co możemy dać tym rodzinom tęczowym? Możemy dać normalność. Możemy sprawić, żeby otoczenie, żeby szkoła, żeby rodzina była akceptująca dla miłości i dla normalności.
Kiedy tęczowi rodzice przekraczają granice Polski, nie stają się bezdzietni, a kiedy tęczowe dziecko wychowane przez parę jednopłciową przekracza granice Polski, nie zostaje sierotą. Czas zagwarantować prawa dzieciom i rodzinom jednopłciowym w całej Europie, w całej Polsce. Dziecko wychowywane w kochającej rodzinie przez kochających rodziców jest szczęśliwe. Takie rodziny są szczęśliwe, o ile świat zewnętrzny nie będzie im się wtrącał do ich życia i nie będzie im mówił, że ich życie jest nieprawidłowe. Najważniejsza jest w tym miłość i troska. Najważniejsze jest to, że dzieci mają kogoś bliskiego i że gdy jedno z tych rodziców, coś mu się stanie, umrze być może, to się zdarza, zwłaszcza w dobie pandemii, że to dziecko nie trafi do obcych ludzi. Dlatego wszyscy jesteśmy tutaj po to, żeby powiedzieć, że te badania mówią jedno. Polki i Polacy chcą chronić dzieci. To jest jasne. Chcą chronić także dzieci żyjące i wychowujące się w tęczowych rodzinach. I my jednoznacznie mówimy, chrońmy dzieci. Dziękuję bardzo.
E, dziękujemy bardzo. Dziękujemy jako Stowarzyszenie Posłankom za to, że nas wspieracie w przekazywaniu tak naprawdę informacji, które powinny być oczywiste, a oczywiste wciąż nie są. Na tych wykresach, to na co jeszcze chciałbym zwrócić uwagę, tutaj są zdjęcia. Tutaj są zdjęcia rodzin, par, matek, które już w tym momencie wychowują dzieciaki w Polsce. To nie jest tak, że tych rodzin nie ma, to nie jest tak, że one nagle się pojawią, jeśli na coś pozwolimy tym strasznym, tęczowym ludziom, jak przekonują nas prawicowi politycy. Te rodziny są tutaj, żyją dziś, potrzebują ochrony, potrzebują przede wszystkim tego, czego potrzebujemy my wszyscy. I te, w tym momencie, w momencie pandemii i przed świętami zdajemy sobie z tego sprawę jak mało kiedy. Potrzebują bezpieczeństwa. Jeśli to nie jest w stanie rozkruszyć tych naprawdę zatwardziałych serc, To nie wiem, co, co może coś zmienić. Zapraszamy do zapoznania się z wynikami, zapraszamy do poznania naszych rodzin i zapraszamy do zapoznania się z całą naszą kampanią Jesteśmy Rodziną. Jeśli są jakieś pytania, to zapraszamy też za chwilę. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.
Tędy? Tam.